Kiblu, jeden w tym?
Jeden przechodzi z lewej na prawą od tego kurwa Marka, a drugi będzie tak się na balkon wchodzi.
Minus skaw. Kurwa!
czternaście minut.
Spadłeś czy co?
Tak, niestety tak. No, kazek wyjebany tu jest.
Tam przez okno wyleciał chyba.
Ty chuja friendly.
Szczerze? Jakbyś wziął słuchawki do tan i puścił jakąś muzykę, żeby ich zagłuszyć. Chłopie.
A czy oni mają tego odpalonego, nie?
Wojpa tak. Mają, bo gadają cały czas.
A to oni F jeden klikają chyba.
Nie, gadają normalnie.
O. Jeden jest z lewej, drugi jest z prawej.
E, kurwa!
No nic nie mówiłeś.
No nie wiem, pomyśl, kurwa, spadłem, to chyba tu przyjdę.
Nic nie mówiłeś.
Ja pierdolę, nie.
On idzie, idzie coraz bliżej. Ja przeładowuję.
Minus jeden.
Dobrze.
Z lewej gdzieś jest.
Mhm. Tutaj bliż, blisko, no. Ja tam rzucę nejda może. Trzymaj jak co. Spróbuję.
No.
Poszedł całkiem nieźle.
Idealnie, idealnie, nie, prawo.
Aj, kurwa, prawo. Chuj, już nie ma.
Palcami sobie.
Ta. Muszę jeszcze poćwiczyć.
Ten jeden leży tam z tyłu, czy?
Ty, Alex, żyjesz?
Mhm.
Nie, bo nic, nic nie powiedział i ze schodami wszedł i widziałem jego łeb i dostał po nim. Widzisz go tam?
Ta, on tak bronią rusza tylko.
Dobra, kurwa. Przerwa mała. Przerwa ogółem, kurwa. I obiad muszę zjeść.
Okej.
O, moja A K dwanaście. Powinno być wszystko pełne.
Jakiś granat?
Mm, tak, miałem.
Przebieg!
Uwaga.
Sorry, sorry, że strzelałem, ale... On teraz na lewo jest, on dalej chyba.
Chujowy granat.
O kurwa, ilu ich tam jest? O, przebiegał. No jeba... Kurwa. Ja doładuję Semaga, Gekon.
Dostał ten jeden.
Okej. O! Ja zaraz będę musiał ich dojeżdżać, kurwa, nie ma mamo.
A co za amunicję potrzebujesz?
E, pięć pięć sześć na cztery pięć. Kurwa, jedzenia nie mam.
No siema.
Jednego chyba dojebałem, nie wiem. Ale dostał trochę dużo. To ich trzech było chyba. Nie no, Gekon, ja chyba idę, kurwa no. Oby zginąć. Nie mam jedzenia.
Nie, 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 stary.
Muszę się leczyć, bo nie mam jedzenia. Patrz mi tu, jak coś, czekaj. Chyba coś tu chodzi.
Czekaj, ja idę z nich broni, chociaż powywalam.
No dobra.
Kurwa. Też już jedzenie powoli nie mam.
Mhm. Skaw? Chyba mi wchodzi. Dobra. On jest kurwa, wiesz gdzie? Tam za tym kurwa stolikiem. Chyba padł! Ale uważaj. Padł?
Mm. Nie.
Za stolikiem, przy kultystów tym.
Nie.
Kurwa. Ale był tam. Ty mi osłaniaj dół. Ale on chyba padł, stary.
Hmm?
Czekaj. Doładuję maga i robię ostateczny szturm, nie? Kurwa. Jeszcze jeden, no. Uj. Dojebany!
Ładnie. No tego dojebałem.
Kurwa, nagrywałem to!
Zraszowałem. Zraszowałem tamtego.
Piękne to było.
Nie zdążycie na ekspekt.
Margluma otworzył.
Tak. Zraszowałem tamtego pierwszego, jak przeładowywał i dostał w, ce- w czerep.
Dobra. Fuck, puste plecaki, ja nie mam rąk, nie mam nic.
Dawaj, masz kasę na auto?
Nie mam, nie mam. Kurwa, użyj tego, ja pierdolę. Co robimy? Ma, miał jakieś jedzenie, coś?
Nie wiem.
Miał mleko.
To ja sprawdzę, ja sprawdzę plecak.
No i ten mnie zabił właśnie.
Poison. Kurwa. A faka, dobra, git.
cztery minuty czterdzieści pięć sekund.
Ja nie mają jedzenia.
Jezus. Co?
Nie mają jedzenia. Mleko miał ten jeden, ale...
<laughs> Jaki żal. To co robimy?
Wydupiamy.
Dobra, idę. Ale ja się czołgam tak w chuj, nie?
Tak?
Musicie iść chyba na Z B jedenaście.
Nie, nie ma bata. A ty nie masz kasy na dwóch, nie?
Nie ma auta.
Nie ma auta.
Uff. No to nie, no to chuj.
Gekon, jakie są wyjścia? Sprawdź szybko. Z B jedenaście.
Z B, Dor...
Trzynastka się świeci.
No. A ja, ja się
No ale
Trzyna.
czołgam.
trzynastka trzeba klucz.
Ja muszę się wyrzucić chyba. Ale to jeszcze nie teraz.
Wrzućcie tam, co jest wasze i po prostu się w typów ubierzcie.
Nie, no to i tak będę miał stracone wszystko, bo się rajd skończy. Idę, jak...
Ale nie stracisz swoich rzeczy.
Jak się wyrzucę pod siebie, to ten. <gasps> Kurwa, skaw!
Nie gadaj.
Dostał. No i chuj, i chuj, nie, jeszcze drugi mnie bije.
Dasz radę?
Klepie mnie, klepie mnie, klepie mnie, klepie mnie. Nie mam już ammo, nie mam ammo.
Dobra, wiesz co, ja ci dam tego. Wyrzuć się gdzieś w pokoju.
Czekaj. Dojebałem go drugą bronią. Kurwi syny. Gdzie ty jesteś, Gekon?
On już poleciał.
Do wyjścia lecę na szybciora.
Dobra.
Chcesz to z chłopa ci dam kałacha.
Dobra, no. Chuj, no nie, no nie ma szansy, to się mogę już wyjebać.
No, z tego co zabiłeś, on miał kałacha na sobie i tego pilgrima.
Mhm. Szkoda, że to będzie takie nagranie z wyjebką, <laughs> ale chuj.
Możesz u- uciąć.
Nie, no nie będę oszukiwał YouTube'ów.
Dokładnie.
<laughs>
A najlepiej złączyć kilka rzeczy, jak ten zabijasz po prostu.
I na naszą zajebistą patologiczną, po, patologiczny kanał.
Tak. Jezu, a tak się z typami jeszcze długo nie trzymałem do końca rajdu, ty.
No, ja ci powiem, że ja stwierdziłem w jednym momencie jeszcze słyszałem, jak kuźwa magazynek zmieniał i się nie spodziewał chyba.
A to była taki, no, dojazd na pełnej kurwie, nie?
No a tam, tamten, nie żeby coś, ale tamten prawie w ogóle po ryju dostał.
Fajnie to było.
Ja pierdolę.
I go nie złożyło, to jest najlepsze.
No ja widziałem, bo ktoś podjazd mu zrobił, on nawet nie wiedział, co się dzieje.
Nie, nie, mi nie chodzi ten z lewej, ten z prawej, co był na Markerumie, on dostał w ryj, zanim wbiegłem tam.
Aha. To tak. Ale ten z lewej to on no ten się jeszcze tak kurwa wychylił.
On nie ogar... on nie ogarnął, no bo on, przed...
Tak.
on maga zmienił.
Tak, i on tak kurwa wychylił, wychylił i chuj. I już wiedział, że ma dętkę. Ale chuju sosa.
Dobra, minuta, zaraz się trzeba wyjebać.
Ciu.
A może coś mnie odjebie? O, już coś do mnie strzela.
Co do ciebie strzela?
Skaw.
Kurwa, Gekon minuta.
Minuta trzydzieści. A Gekon, gdzie ty jesteś już?
Przy wyjściu już prawie.
Okej. A to ty masz jakąś postać wykokszoną, że tak cię głód nie bierze, ani woda.
Mleko znalazłem.
A.
I to kuźwa tak w ostateczności mleko znalazłem, bo też nie miałem i tego, i tego.
Kurwa, było ostro, nie?
Wątpię, że ktoś tu będzie kampił już. Albo ktoś jest naprawdę jakimś jebanym szczurem.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sekund wypierdalam. Drugi rajd taki w tym, w tym wipe'ie, kurwa, co się trzeba wykurwić, no. Uj.
Najlepsze to <laughs> Alex biega po schodach, nic nie mówi, że wle, wlatuje do góry. I domyśl się, i widzisz jego hełm dosłownie. I muś, słyszę, jak ktoś biegnie, jeb w cymbał.
Ja tam myślałem, że ja tego skawa będę napierdalał już, kurwa, ręcznie, nie? Co mi wyszedł na schody, będzie się widzieli na nagraniu.
Ninja gołe klaty solo.
Ale nikt was nie pozbiera, raczej chłopów nie ma, skawy nie przyjdą.
<laughs> Tak. No, co ty? siedemnaście sekund jest. Ja się tak leczę, bo się leczę, kurwa, i tyle. dziesięć, dziewięć, osiem.
Jak wam dzisiaj?
Ale dobrze, że, dobrze, żeś się Kamcio wcelował i tamtego zgasił.
No, no, no jak widziałem, że na lewo celujesz, to ja na prawo.
Ja akurat, jak ty się z nim zacząłeś walić, to ja zacząłem w ogóle sekundę by brakło, żebym to zaczął do niego walić.
Mm.
No.
Epicko.
Kuźwa, wziąłem sobie oktaniseptem tą ranę przemyłem, tak piecze.
O.